A więc cześć, witajcie z tej strony, któż by inny jak nie Ananasek, tak więc witam was. Dzisiaj mam dla was taki, że tak powiem, nietypowy odcinek, ponieważ dostałem mapkę do testów i jest ona jeszcze nie wydana. I na wstępie od razu chciałbym powiedzieć, autor powiedział, że nie ma kanału, tylko żebym po powiedział, że będzie seria z tej mapki na kanale Wieśniaki i pomagał w jej tworzeniu Michu, który nagrywa serię na kanał Wieśniaki. Tak, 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 tak mi powiedział autor, żebym powiedział, bo on żadnego kanału nie, nie ma, a Michu właśnie pomógł dużo w tworzeniu tej mapki. Tak więc cóż, dzisiaj sobie to ją trochę pozwiedzamy. Tak więc mogą być troszkę lagi, ponieważ mam jeszcze... Komputer mi się troszkę, troszkę, troszkę psuje i, i co? No i jest trochę, i jest po prostu dramat. O, są straszne spadki. Nie wiem, coś jest z kartą graficzną nie tak i czekam właśnie na, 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 na nową kartę graficzną. To zapewne jest nasze chyba główne gospodarstwo. Jak to wygląda? Pytanie, czy można otwierać... O, w którym się napadzie otwiera? O, można otwierać. To jest zapewne stodoła. Tak to wygląda. Mapka się nazywa Polska Wieś. Nie wiem, czy taka będzie oficjalna mapka, gdy nazwa, gdy, gdy, naz-, gdy mapka już wyjdzie. Ale tak się nazywa teraz. <laughs> Polska Wieś jest to. Włączę sobie od razu ten i sobie trochę pozwiedzamy. Tu mamy jakiś skup zapewne. Zobaczmy w ogóle. Ta minimapka jest do dopracowania. Strasznie mnie drażni, jak jest mapka. Jak jest taka map, mała mapka, a minimapka jest w sensie tak zrobiona dziwnie. W sensie tą minimapkę, na których, na niektórych małych mapkach ta minimapka jest po prostu tak przeskalowana, że jest po prostu na całą mapkę, a nie tak, że w jednym miejscu. Mam nadzieję, że to będzie poprawione. Tak więc od razu tutaj kieruję to do autora, że to jest na pewno do poprawy. E, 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 I co? I teraz tak właśnie miałem sobie sprawdzić tutaj, co my tutaj mamy. Pasza dla świń, e, sklep. E, te napisy są straszne. Mapka jest nieczytelna po prostu. Mapka jest do poprawy, tak więc to jest e, takie, takie sugestie ode mnie. No w sumie zbytnio, zbyt dużo się z mapki nie dowiem, tak więc po prostu sobie pozwiedzamy. Ale mapka tak na pierwszy rzut oka bynajmniej mm, wygląda spoczko. Są to generalnie moje pierwsze wrażenia. I mapka, mapka wygląda spoko tak na pierwszy rzut oka. Tak na małe polskie maszyny myślę, że sobie też na niej pogram w wolnej chwili. No, nawet spoczko, spoczko. Tutaj mamy takie fajne pola, tutaj mamy dalej, tutaj mamy jakiś skup pewnie słomy. I bardzo fa ładny. Ładny, ładny, ładny. Ciekawe, czy da się to otworzyć. Nie, tego się nie da, tylko zwykły model. Co my to jeszcze mamy ciekawego? Skup mi się strasznie podoba. Zakładam, że to jest skup w ogóle, tak mi się wydaje. Czekajcie, zobaczmy, może z minimapki coś wyczytam. Nie, to jest maksymalne powiększenie. Tu jest handel zwierzętami i strych, czyli tutaj można sprzedawać sobie słomę i siano.
Tutaj mamy jakąś łąkę dalej, tutaj mamy jakieś pola. No mapka jest, że no ewidentnie nie, nie przeznaczona na duże maszyny. O, widzieliście, scinka miałem, tak więc przepraszam za te lagi. Mapka nie jest na duże maszyny, tylko jest to takie raczej na małe i średnie, tak mi się wydaje. Znaczy takie odnoszę wrażenie bynajmniej. Tutaj mamy kolejne. No tak na średnie i małe było idealne, tak myślę, że sobie takimi pogram. Co tutaj dalej mamy? Tutaj mamy dalej pola. Gdzie nie byliśmy, gdzie nie byliśmy? Tutaj chyba zaczynaliśmy, tak mi się wydaje. Yy, tu jest otwarte. A nie, tu jest chyba... Tu co jest chyba? Tu jest chyba kolejna farma, tak mi się, tak mi się wydaje, bo byliśmy chyba gdzieś indziej. Zaraz sobie ją pozwiedzamy bardziej. Tak więc tu powiedzmy, że byliśmy. Czyli tu jest gospodarstwo na pewno, bo jest... Tak, jest tutaj, można sypać sobie zboże. Wejdźmy do środka w ogóle, zmniejszę tempo. Wejdźmy sobie do środka. I w środku możemy sobie... Co to jest? Ta tekstura. Nie wiem, czy no dlatego, że mam średnie ustawienia ustawione, czy, czy to po prostu tak strasznie wygląda, ale... Nie wiem, co to jest. To, czy to jest wióry, czy to jest zboże? Nie wiem. Może jest to spowodowane niskimi ustawieniami graficznymi. W sensie mam ustawione średnie, nie wiem, może na wysokich by to lepiej wyglądało, ale zakładam, że to jest po prostu zboże. Tu się sypie zboże, tutaj można sobie podjechać przyczepką i później je zabrać. Tak więc spoczko. Spoczko, spoczko. Ale wydaje mi się, że nawet na niskich ustawieniach powinno być to jakieś, jakoś chociaż troszkę czytelne, że tak powiem, widoczne. Zroz-, to, bo tak to nie wiem, co to jest. Tutaj mamy co? Tutaj mamy jakiś garaż. Tutaj mamy... Pytanie, czy będę mógł... Czy tu jest jakaś obora? Czy trzeba kupić sobie oborę? Czy... Czy, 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 czy... Czy jest postawiona? O, tu jest, tu jest jakieś wejście, ale nie, czekajcie, tu jest... Ale beczka. A nie, dobra, tutaj trzeba zamknąć to. Zamykaj się. No zamknij. O, dobra. Czemu tak szybko chodzę? O, tu jest... No, dół, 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 dół. J. Nie mogę tu wejść? E, mogę otworzyć? Już teraz nie latam. Nie mogę wejść tutaj. Nie wiem, czy tutaj... A czekajcie, skucnę. A nie, nie można po prostu tutaj wejść. A czekajcie, może z drugiej strony, bo tam widzę, jest, jest, są jakieś wrota. Lol, to jest dziwne, a czekajcie. Jest budynek, do którego drzwi można otworzyć, ale nie można do niego wejść. Tak więc to jest też do poprawy. Dziwne to jest po prostu. Bardzo dziwne, zobaczcie, tutaj są wrota, które prowadzą donikąd. <laughs> Tak więc no, dziwne. Ale cóż, lećmy sobie dalej, zobaczmy, co tu jeszcze ciekawego znajdziemy. Tutaj mamy jakiś nawóz.
Jakiś, jakiś na... O, J. Ciekawe czy to... A nie, tego zapewne nie można otworzyć, bo tak wygląda, jakby się nie dało tego otworzyć. I się nie da tego otworzyć. Dalej, co my tu jeszcze mamy? Tu jeszcze mamy jakąś, jakąś, jakąś... Yy, stodołę. Dalej mamy... Czyli za... To, tego też nie można otworzyć. Tego też nie. Co tutaj jeszcze możemy? Gdzie tu jeszcze możemy wejść? Do domu. Ciekawe, czy można wejść do domu. Fajnie by było. O, te drzwi wyglądają, jakby się dało otworzyć. Ale się ich nie da otworzyć. E, dobra, dalej. Co my mamy? Co my mamy dalej? O, może te drzwi da się otworzyć. Te też wyglądają, jakby się dało je otworzyć. No dobra, nie da się ich otworzyć. Dobra, tak więc to sobie w miarę pozwiedzaliśmy. O, może do tej obory się da wejść. O, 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 bo to wygląda tak, może tak powiem, modern. A nie, to nie jest obora. To jest jakiś garaż w sumie, chyba tak mi się wydaje. No, to jest garaż. To jest raczej garaż. A tu jest z boku stodoła. No, tak więc tak to się prezentuje. No i ten sobie fragmencik już zwiedziliśmy. Zobaczmy, co tutaj mamy dalej. Tutaj mamy jakąś działeczkę. Tutaj ktoś sobie robi sianko. A co to w ogóle jest? To jest jakiś chyba po prostu jakiś domek po prostu, ale fajny, fajny. Tu jeszcze mamy jakiś fajny stawik, spoczko. Jest klimat, jest jakiś klimat. Jest dosyć, dosyć klimatycznie, że tak powiem. Mm, co my dalej mamy? Tutaj mamy zapewne sklep to jest, tak mi się wydaje. To jest sklep? Nie, to jest straż zapewne. Czekaj, stój, stój, stój. O S P Romanówka, tak, to jest straż, to jest straż. Myślę, że to jest sklep. Yy, dalej, dobra, tutaj mamy skup. Tutaj ciekawe, czy jest pociąg. Nie ma pociągu. Ustawiłem w ogóle ten, jak to się nazywa? Ten tryb łatwy, żeby, żeby budynki były. Żeby nie trzeba było budynków stawiać. A ciekawe, czy są jakieś budynki kupione. Bo generalnie ustawiłem ten tryb łatwy i na trybie łatwym nie mam nic. Mam sto tysięcy i nie mam żadnych maszyn, niczego nie mam. Yy, tak więc to jest też do poprawy. Jakby ktoś sobie chciał, chciał zagrać na trybie łatwym, no to ma, no, no to nie może zagrać na trybie łatwym, bo jak ustawi tryb łatwy, to ma sto tysięcy, nie ma żadnych maszyn i ma dwa pola. <laughs> No to pola spoczko, ale za sto tysięcy sobie nie pobalujemy. Yy, co ja miałem sprawdzić? Chciałem sprawdzić, czy są jakieś budynki na trybie łatwym, czy dostaniemy. O, są jakieś. Pastwisko dla krów. Czekajcie, gdzie są te pastwiska? Pastwiska i padoki i pastwisko dla owiec. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tutaj mamy skup. Tutaj mamy mleczarnię. Tutaj mamy skup kolejny. Tutaj mamy... Tutaj byliśmy i tu wydawało mi się, że nie ma... Że nie ma żadnej obory. Takie odniosłem wrażenie bynajmniej.
Ale czekajcie, to... To wygląda, jakby to było właśnie to. Uno momentus, zaraz się przyjrzę jeszcze raz, ale nie, to jest jakby... To wygląda tak, jakby to nie było to. To ma wyglądać w ten sposób. Czyli to nie jest to, czyli ma takie jakby pastwisko obok siebie. Tak więc trzeba szukać budynku, który ma pastwisko obok siebie. I tutaj tego budynku nie ma. Dalej, lećmy sobie. Tutaj też takiego budynku nie widzę. Tu jest też gospodarstwo. Ale bez żadnego... W sensie są belki, może po prostu jest to zwykły sąsiad, jako zwykły sąsiad zrobiony. Nie wiem, czy to jest grywalne gospodarstwo. E, e, e. Dalej, znajdźmy sobie jakieś e, e, pastwisko. E, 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 e. Tutaj byliśmy. A ja nie mogę to znaleźć, czy ja jestem jakiś... No tu jest silos, to tutaj powinno być, czekajcie. Zobaczę jeszcze raz, jak to wygląda. Tu jest, tu jest tak jakby ogród pastwisko, tu jest jakby pastwisko obok tego, tu jest kurnik, ale to kurnik to nas nie interesuje. Nie, no tak jakby... Nie, nie widzę tego nigdzie. Musi gdzieś być, skoro można to sprzedać, no to... Tu jest coś takie jakby wyglądające na jakieś obory. Ale nie, no nie widzę tego. Nie. Czekajcie, przelećmy sobie jeszcze mapę po kolei. Po kolei przelećmy ją. Tak więc tutaj na pewno tego nie ma. Ale powinno być tutaj, mi się wydaje. Ale tego nie widzę. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Ej, nie byłoby tego? Chyba że tu są jeszcze jakieś budynki. O, to pole jest fajne, ej, to jest, to pole wygląda fajnie. To jest kozackie pole, ale fajne. Muszę sobie na tej mapce pograć. Bo jest naprawdę kozacka. No, kozacka, kozacka, podoba mi się strasznie. O, i to jeziorko jest też fajne, a się ten stawik taki. Tylko nie mogę znaleźć zabudowań do zwierząt. God damn it. Tutaj nie ma. Albo zobaczmy na tym, na minimapce, która nam zbyt wiele nie mówi niestety. Mm. Tu jest pastwisko dla krów, czyli trzeba lecieć cały czas prosto, cały czas tu, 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 tu. I minimapka mówi, że tu jest, powinno być. Pola, ukształtowanie terenu jest dziesięć na dziesięć jak dla mnie. Tylko minimapka jest dla mnie jak jeden na dziesięć, tylko może już jest poprawiona, a może jeszcze nie jest, ale jak nie jest poprawiona, no to to jest moim zdaniem do poprawy.
I, i, i... No bez kitu, nie mogę znaleźć. Przeleciałem już, wydaje mi się, ze trzy razy całą mapkę. Zobaczmy jeszcze na minimapce. Gdzie według minimapki powinny być... Yy... U, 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 u. Tu jest pastwisko. Ej, no. Dziwne. To wygląda też kozacko. Jezu, jaka ta mapka jest zarąbista. Jest kozacka wręcz bym powiedział. To ukształtowanie terenu jest piękne. Tu są jakieś silosy. Tylko ja nadal nie mogę znaleźć żadnego, e, żadnej zagrody dla krów. Ani owiec, ani, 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 ani koni. No to wydaje mi się, że to powinno być na sto procent w tych miejscach, bo tu są jakby dwa gospodarstwa. Czekajcie, polecę sobie do góry. Tu jest coś takiego. I dalej więcej nic takiego nie widzę. Nie wiem, ja tego nie mogę znaleźć. Totalnie tego nie mogę znaleźć. Musi to gdzieś być. No dziwne, żeby... Tylko ja pewnie nie mogę tego znaleźć. A czekaj, jeszcze raz się przyjrzę, jak ten budynek powinien wyglądać. Czerwony dach, czerwony dach, czerwony dach. Szukajmy budynku z czerwonym dachem. Budynek z czerwonym dachem. No nic, tak więc mapka, ukształtowanie terenu jest dziesięć na dziesięć, tylko ja nie mogę znaleźć zwierząt. Tak więc... Cóż. Nie wiem, kiedy będzie wydana, bądź co bądź yy, będzie z niej seria na kanale Wieśniaki. I Michu się dokładał do jej tworzenia. Tak więc pozdrawiam autora. No cóż, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli macie jakieś modyfikacje, które chcecie, żebym przetestował na odcinku, podrzucajcie mi je na maila, na fanpage'a, gdzie wam, gdzie wam, gdzie wam się podoba. A ja chętnie ją potestuję i, i, i ponagrywam jakieś pierwsze wrażenia. Tak więc cóż, ja się z wami żegnam, do usłyszenia, cześć!